Byłaby idealna funkcja dla Janusza Palikota w Sejmie, bo teraz on tak, <laughs> no nie wiadomo. Działa tam w Sejmie tajwańska grupa płatnych morderców. Znaczy, czekajcie, przejęzyczyłem się, tajwańska grupa poselska. E, taka współczesna odmiana GOPR-u, e, TOPR-u, czyli T P P R-u, czyli Towarzystwa Przyjaźni Polsko-Radzieckiej. Przewodniczący grupy tajwańskiej, poseł Niesiołowski, był na Tajwanie trzy razy. E, w Sejmie poprzedniej kadencji istniało więcej atrakcyjnych grup, marokańska, australijska, no wszystkie atrakcyjne turystycznie kraje, atrakcyjne, bo wyjazdy tam odbywają się za cudze pieniądze, mają bądź miały, bądź będą miały swoją grupę w Sejmie. Posłowie tłumaczą zakładanie takich grup koniecznością nawiązywania stosunków. No, akurat Tajwan podobno bardzo się do tego nadaje. Ci posłowie z grup turystycznych powinni założyć w Sejmie jeszcze jedną grupę, modelarską. Nie kleicie? No bo to są niezłe modele, nie? I właśnie ten wspomniany Janusz Palikot byłby najlepszym przewodniczącym takiej grupy modelarskiej, bo nie jest tak, celebrytą, jest szalony i nosi berety. Na pogrzebie Wisławy Szymborskiej był w berecie białym, gdzieś tam w kolorowym, no, żeby zwrócić na siebie uwagę. On jest teraz głównie fotografowany z powodu beretów, więc zamiast celebrytą można go nazwać celeberetem. I co więcej, berety posła Palikota to najnowsze modele. Tym bardziej funkcja szefa poselskiej grupy modelarskiej mu się należy.